Siemano widzów, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko, a dzisiaj pogadamy o tym, co jest moim zdaniem najlepszymi inwestycjami, które są przede wszystkim stabilne, tak? Które są stabilne i które was tutaj najbardziej po prostu będą pewne i które są bezpieczne, może nie są jakoś najwięcej procentowe i super najlepszych krotności nie robią, ale które moim zdaniem warto mieć w swoim ekwipunku bądź schowku. Szybkim wstępem jeszcze parę słapik, strona do swoich skinów, linka do strony będziecie mieli oczywiście w opisie, strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych craftów. Jest tego od groma, można sobie posnajpić i wyjąć coś naprawdę drogiego z fajnymi czarmikami, więc polecam. Dodatkowo macie tutaj darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie, więc polecam sobie tych tutaj 5 dolarków użyć i przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linka w opisie, a my przechodzimy do filmu. Co jest według mnie stabilne i dobrą inwestycją? Zacznijmy od trzech moim zdaniem rzeczy, które się liczą. Rzeczy, które przede wszystkim są limitowane. To jest jedna z ważniejszych rzeczy. I po części wszystko jest limitowane w CS-ie, po części nie. No bo jednak moim zdaniem różni się no, znaczy inaczej. Po części wszystko jest nielimitowane, ale jest duża różnica między niektórymi rzeczami. Na przykład skrzynkami a kapsułami z eventów. Kapsuły z eventów jako naklejki są moim zdaniem gorsze niż skrzynki aktualnie. Dlaczego tak to wygląda? Bo kapsuł jest troszkę przesyt. Skrzynki jednak są skiny i troszkę inne jest podejście do skina, a inne jest również podejście do naklejki. Lecz czy skin wam zrobi taką super krotność w krótkim czasie, co naklejka, jak coś się stanie, bądź coś się wybije? No oczywiście, że nie. Ale skin jest stabilną częścią. Stabilną częścią, która wolno sobie długoterminowo będzie rosła i raczej w 90% w przypadkach, jeżeli nie są to skiny z kolekcji, działają prosto. Więc inwestując w skrzynkę, to byście trochę inwestowali w te skiny, które są w tej skrzynce. Jeżeli skrzynka dobrze się sprawuje, to skiny i skrzynka rosną. Typu skrzynki nie ma w puli dropów, ludzi dużo otwiera, więc skrzynka znika, troszkę sobie powoli drożeje długoterminowo w trakcie roku. Tak samo się dzieje ze skinami. Nie zawsze, ale w większości przypadków te skiny powoli sobie też rosną. I to jest bardzo zauważalne. Dodatkowo skinami można grać, tak? Czyli coś, co wiele z Was pewnie inwestując również w CS-ie robi. Przede wszystkim, więc to jest to stabilne, można tym grać i według mnie skiny i skrzynki są jedną z bardziej stabilnych tutaj rzeczy, jeżeli chodzi o takie inwestowanie i ja ją oczywiście serdecznie polecam. O co mi chodzi z limitowanymi rzeczami? Tak jak powiedziałem, że kapsuły są różne i tak dalej. To jest trochę loteria, to jest trochę temat na dłuższy odcinek, ale jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jak dla mnie są na przykład priorytetem i ważną rzeczą naklejki karnetowe, które naprawdę dobrze się prezentują względem na przykład, czy to, no teraz karnetowe, tak, wcześniej operacyjne, które dobrze się prezentują, bo jest to limitowana ilość, już nigdy w życiu ich nie zdobędziecie, a wzory nie są takie złe i jest to coś ciekawszego niż sam podpis lub logo drużyny. Można coś z tego, wiecie, wykminić, jeżeli chodzi o crafty.
Jeśli chodzi o charmy, no niestety nie mogę ich tak polecić, no bo wiecie, jak wygląda z tymi sytuacjami, można je odczepiać. Więc to są takie rzeczy, które według mnie warto wybierać na start, jeżeli lubicie spokojne inwestycje, które będą Wam raczej na pewno stabilnie, długoterminowo oczywiście rosły. To jest takie polecenie ode mnie i możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. I życzę oczywiście miłych świąt i trzymajcie się. Cześć, cześć.